Aloha, sobota, drugiego listopada. Właśnie przyjechałem na zajebistą miejscówkę. Wyprzedziłem chmurę, która właśnie mnie dogoniła, ale nie będę siedział, czekał aż przejdzie, bo nie wiem ile to zajmie. Jestem sto osiemnaście kilometrów od Wormsu, także troszkę, troszkę jechałem. dwa przecinek sześć kilometra, jak mi pokazuje tutaj strzałeczka. Bo tu idziemy. Dzisiaj jest napływ powietrza takiego ciepłego. Prawdopodobnie to jest najcieplejszy dzień listopada. No i pewnie do końca roku już cieplej nie będzie. Także kaptur na łeb i lecimy. Znaki, nawet poziomy są. Ogólnie z czego czytałem, to w tej miejscowości no nic nie ma. Zrobili ten most. No i kurde miasto, miasteczko, czy to jest bardziej wieś, bo to jest strasznie malutkie, odżyło. Turyści napływają. No i pyk, znaczek dwa kilometry w lewo. No to idziemy w lewo, nie? Idziemy, idziemy, idziemy. Jest rozwidlenie. Ho, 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 w lewo tu czy w lewo tam. A tu co? Znaczek. O, także bajka, bajka. A ja się <laughs> rozłączam i idę w oczekiwaniu na lepszą pogodę, żeby jeszcze nawet tu jest znak, nie? Strzałeczki są wszędzie, i górą, i dołem, i w prawo, i w lewo. Idzie, idzie w pewnym momencie ogłupieć. O, zgubiłem deadcata. O, szlag by to trafił. A mówiłem, że się trzyma dobrze, a kuźwa odpadł. No nic, deadcat z mikrofonu się zgubił. Jeszcze jeden zapasowy jest, ale no jednak lipa jest z tymi mocowaniami. Coś tu musiało zaryć i się zgubił. No ale prawdopodobnie i tak będę właśnie mikrofon sobie yy, normalnie podpinał do tego i puszczał, bo to ustrojstwo jest jednak nie za wygodne do, do montowania. Deszcz, deszcz i po deszczu. Zaraz to, to co leci, to, to z drzew. Jakby wiało, to sorry za szumy, no nic nie poradzę. I lecimy, lecimy do, do tego mostku. No jak na razie ścieżka taka, można by powiedzieć, momentami jednoosobowa.
Jak żeby nie było, że zmyślam. Wąziutko momentami. Jakbym tu objechał, to było. I witam na kanoniku. Jak już widzicie, ścieżka się poszerzyła. Jest elegancko, cieplutko. Zanim go jeszcze zobaczymy. Info. trzysta sześćdziesiąt metrów długości. pięćset ludzi może na niego wejść w jednym momencie. A do tego sto metrów nad ziemią sobie wisi. Tak się prezentuje. Nie no, ładnie jest. No to są ludziki. Fuh, ale pada. A, jeszcze jest infa, infa. osiemdziesiąt pięć centymetrów szerokości ma. No, widoki są coraz lepsze. Mościk się fajnie buja. No jako, że będę szedł w dwie strony, bo trzeba wrócić, a nie będę wracał tą drogą sześciokilometrową, czy tam cztero. To tego, to będę wracał ze sportówką. Ale pewnie będzie mnie słabo słychać, bo tego kota zgubiłem. Osłonę przeciwwietrzną. Jakieś ludziki tam idą. Fajnie się, <laughs> fajnie się buja na, na góra, dół i na boki. A widok na dół? No nie ma. Nie ma widoku na dół. Niestety. Z pogodą nie wygrasz. Lepszy taki deszczyk, takie widoczki, niż siedzieć w domu i się zastanawiasz, czy się pogoda poprawi, nie? A wiedziałem, że będzie padać. No i taki mościk, no. Spodziewałem się jakichś lepszych widoków. Jednak te sto metrów to aż takiego szału nie robi. Ale trzepią tym.
Mam tylko nadzieję, że kanonik jest odporny na <laughs> ochlapania, bo nawet nie wiem. Najwyżej się zezłomuje, <laughs> jak przestanie działać. Dobra, no bo co? Będziemy się widzieć na, na sportówce. Ha! Pogoda się zrobiła jak ta lala. Pewnie na chwilę timelapsik się robi. Spotkałem Holendrów. Chcieli, żebym im zdjęcie zrobił, to nam im zrobiłem. Tyle, ile trzeba. No i co mówi Holender w momencie, gdy się zorientował, że, no, że nie jestem Niemcem, bo po angielsku, nie? Pierwsze co, to wszyscy fuck nazi. <laughs> Holendrzy nie lubią Niemców. No. I oni się z tym nie kryją, bo oni tu nie muszą do pracy przyjeżdżać. Myślałem, że to będzie najlepsza rzecz, jaką w życiu widziałem. Ale nie, nie, nie. Gdzieś tam, kurde, w jakiejś top ileś się tam znajdzie pewnie, ale no... Dupy, dupy nie urywa. No nisko jest, te sto metrów to tak nie ugina nóg, no po prostu. Przynajmniej mi, nie? I na zocik. Na sportóweczce. Pogoda. O, przestało wiać. No jak to w takich górzystych terenach bardzo zmienna. Mimo wszystko. Teraz to jakoś ustabilizowane będzie. No i lecę. Lecę w stronę auta. Wolnym krokiem można by rzec. Nie ma co. Wiatraczki się kręcą. A tak się mościk telepie. Także tak się mościk prezentuje. Całkiem spoko. Warto podjechać, zobaczyć. No bo raczej już tu nie wrócę. Najdłuższy most wiszący w Niemczech. Nie przedłużając, no bo <laughs> tu już nic innego nie będzie w tym vlogu. To jest to cała atrakcja, na jaką, <laughs> jaką się dzisiaj nastawiłem. Nie przedłużając, bo i tak wieje, a nie ma kotka, nie wiem jak to w ogóle brzmi. Dzięki za obejrzenie i kurczę, widzimy się za tydzień, tylko jeszcze nie wiem gdzie, jeszcze nic nie wymyśliłem. Dzięki. Tradycyjnie sayonara.
I wracałem prawie dwie godziny później i znalazłem go na drodze. Specjalnie wracałem tą samą drogą, którą szedłem. Trochę przejechany <laughs> przez samochody. Jeszcze go wysuszę, jeszcze go dzisiaj będę używał. Widzimy się za tydzień, a ja zrobię mały resecik i nagrywam nowego vloga, bo dzisiaj dwa będę nagrywał. Także jeszcze raz sayonara.